Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w ćwierćfinale Pucharu Ultimate Team w lidze Velocter. Dzisiaj z nami jest...
Radol, witajcie.
No i lecimy ćwierćfinał. Ja wezmę takie... Dobra, ja wezmę niebieskie. No i zobaczmy, jaki Radol ma skład. <clears throat> 3-5-2 tak samo, dwóch obrońców takich samych, defensywni tacy sami, prawy pomocnik taki sam, napastnik taki sam, bramkarz taki sam. <laughs> Nie wiem, czy jest coś do dodania, składy podobne, no i tylko...
Poczekaj chwilę, czekaj, czekaj.
No.
Dobra, już możesz grać.
Okej. <clears throat> Okej.
Ale w następnej rundzie też będą losowanie do par, jeżeli ktoś z nas przejdzie.
Tak. Mhm.
Ręka była, ale tam.
No, nie ma niestety. Okej, nice.
Wow.
Ładnie, chłopaki się zgrali.
O, Ben Arfa.
Nie, myślałem, że karny. Meh.
Ulubiony zawodnik mój z Newcastle.
No, nie no, w FIFA jest dobry, 5 gwiazdek trików. Może ma się czym popisać. Okej, ładnie Suarez przyjął. Okej,
A Suarez dobrze gra ogółem.
no nie narzekam, wiesz? Nie narzekam, ci powiem.
A ile on ma tempa?
86? 84?
Wow, to nie jest taki zły.
No nie jest zły, naprawdę.
Nie, bo tutaj Remiego ja mam, nie?
No ja też mam Remiego i Suareza, to masz Remiego i Balotellego. Także...
No, Mario to jest skill.
O no. Wow, trochę ucieka mi piłka, ale spokojnie. Ładnie, David Luiz jednak OP.
Ben Arfa.
David Luiz OP.
Nie cierpię tych ruletek.
O, trochę są OP. <laughs> Czemu nie biegł do niej tamten piłkarz? Wow, brawo Czech.
Dobrze. Ale już pierwszy strzał chyba to był dopiero, nie?
To...
Dobra, dobrze, Czech. Jak tak będziesz grać, to... Dobra. <laughs>
Bardzo ładnie. A Saidi też 5 gwiazdek. Można mieć lepszego lewego pomocnika. Tak jak ty masz na niego, też bym chciał na niego, ale mi nie stać.
O. No długo nad już żeś tutaj nic nie gadał, nie? Tutaj brat wszedł, to...
No, na szczęście nie mam takiego problemu jak brat albo siostra, chociaż chciałbym mieć jakiegoś młodszego, no starszego też sobie.
Wolałem ustrzec. Uwierz, żebyś nie chciał.
Nie, właśnie nie mam, to nie wiem jak jest, nie? Właśnie. Jakbym miał, to pewnie też bym nie chciał. Okej.
Och, nie cierpię tego. No, <laughs> teraz na złość tak będzie.
Ajajaj. Nie, ostatnio
Okej, nie spodziewałem się, że tylko 1-0 będzie 20 minuta.
właśnie z tym składem postanowiłem zbudować, żeby właśnie na triki trochę pójść. No bo no, 5 gwiazdek mam 3 z 5 gwiazdkami, 2 napastnicy z 4, no to jest się czym bawić. I na przykład następny mój odcinek Ultimate Team, który wrzucę chyba jeszcze dzisiaj, to jest poniedziałek, to naprawdę tyle ładnych bramek tam było, że to...
To weź sobie, jak będziecie stać, naprawdę warto na niego, bo też 5 gwiazdek.
No, też tak myślę, ale na razie będę zbierał na Inform Taarabta. Chcę sprawdzić sobie go.
O, no dobry, dobry zakup, bo Taarabt fajnie gra. Ale ja wolę jakoś Silvę.
No, dokładnie. Bardzo ładnie Czech się wyciągnął.
Och, Czech, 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 to jest Czech, to jest klasa.
Monster. Dobra, ładnie wybić proszę. No, ładnie wybić. Ktoś tam ci umiera na boisku.
A, teraz już wstanie.
Stracił kolano.
No i już jest zdrowy. Magia.
Suarez odgryza części ciała innym zawodnikom. To jest coś. Aha, dobra.
To masz dodatkowy skill. Może w FIFA 14 by taki ten z Suarezem szło.
No. Ta, nowy skill odgryza.
Ale Pepe będzie miał godnego zastępcę.
Ta.
O, ależ to wybił.
Dobra. Nie wiem, ale ten, nie wiem jak ty, ale mi się na przykład w Ultimate Team najlepiej broni z trzema obrońcami. Znaczy przy tej 3-5-2 to na...
A nie, mi się fajnie tym 3-5-2, bo jak grałem 4-1-2-1-2, to spadłem z pierwszej ligi nawet. Chociaż, że miałem Hazarda, Bale'a.
Mhm.
Wszystkich posprzedawałem w dupie, to miałem, zrobiłem skład na 3-5-2. Końsy posprzedawałem kolegom, że sobie na mikro zarobić.
No.
Oj, faul. Ale
Ajajaj. David Luiz też. Kolejny.
też nie wiem, czemu on się nie świeci, nie?
No, w tamtej FIFA się świecił, a w tej nie świeci się.
Ale w 14 już 100% się i na pewno będzie droższy.
O. No i nie wiadomo, czy będzie ten, nie wiadomo, czy będzie środkowy pomocnik, czy jako defensywny, czy, znaczy, nie wiadomo, gdzie go ustawiam.
Albo znając EA, stroluje... No gadaj, gadaj.
Faul karny.
Szkoda. Dobra, bo to czekać, o czym ja to mówiłem? A, że EA może nas strollować i zrobić tak, że na przykład on będzie słabszy niż w tej części FIFA, nie?
Nie, no raczej nie, no można zobaczyć po jego strzałach, ten ostatni strzał jego taki z 30-40 metrów, no, z 30 chyba to było, ale naprawdę strzał taki, że ło.
Podziwiać tylko. Dobrze.
Ja się modliłem, że w tym pucharze nie trafić na ciebie albo na Lacha.
O, zobaczymy. Teraz już nie ma praktycznie, że modlić się na kogo nie trafić, bo wszyscy są OP.
Wow, bramkę ci strzeliłem.
Ano. Zdarza się. Zdarza się. Nie no co.
Wow. Dobra, jest życiowy sukces.
No, nie no, bez przesady.
Ale zaraz stracę. Co z tego, Masonowi też strzeliłem na 9-1.
No, zawsze na 90, zawsze mogę się nie do zera, nie?
Aż najlepsze było to, że to było 1-1.
No. Aha, no widzisz, jakbyś utrzymał.
Ale grałem Tottenhamem. Nie idzie mi tym zespołem.
<clears throat>
Dobra, 3-1. Takim wynikiem by się nawet mogło zakończyć.
Ja bym sobie jeszcze postrzelał, nie obrażę się, jak strzelę. Ale stracić też mogę.
No ja też bym się nie obraził, jakbym strzelił.
No ja się obrażę. No czech, dobra, spoko. Nice. Okej, teraz świetnie. Ajajaj, uciekał tam. Uuu, nie było spalonego? A demet. Był, właśnie, tak myślałem.
The fuck? No właśnie dziwię się, że on tego nie odgwizdał. Mógł od razu odgwizdać, a nie mi tutaj biednego Ben Arfę ten stresuje.
Męczy. Męczy. Męczy, stresuje.
Biedny się załamie jeszcze.
No.
No.
Koniec. Spokojnie, przekupiłem sędziego, także jest dobrze.
O, 4 strzały miałem, nieźle.
No, 3-1, nie jest źle. <clears throat> Okej.
Szkoda, szkoda, że to 3-1, bo jakby było 2-1, ten teoretycznie mógł nawet jakimś picem, cufalem strzelić ci bramkę i dogrywka czy coś, ale wątpię, że dwie bramki ci strzelę.
No. Ajajaj. Ah, nie, Luis, coś ty zrobił najlepszego. Uciekaj.
Kapitalnie to zrobili.
Nie, nie. Nice. Brawo. Okej. No, dawaj Osaidi.
Z Liverpoolu on jest, nie?
Prawie. Tak. Aj, nie, no takim strzały nie na Czecha dokładnie.
Takie nie na Czecha. Jakby miał innego, The Hell.
Dobra.
No, to nie było zamierzone, ale wyszło jak wyszło.
No, czasami takie niezamierzone później są dobre, ale na szczęście tak nie było. Dobra. Suarez, pokaż coś. Tylko nie odgryzaj nikomu nic.
Nie! Nie.
No, kapitalnie, Czech.
Aaaa! Nie.
Naprawiłeś to.
Nie, czemu ty wygrywasz wszystkie główki? Co jest nie tak ze mną? Dobra, wyjdź Czech, wyjdź Czech. Nice. Okej, dobra, lecimy z kontrą. Czemu do niego? A. Nie! <laughs> Nie!
This is Czech.
Spalony jeszcze, aha, okej, anyway, spalony. Dobra. Nie! Ramirez OP. Nie! Ramirez. No, Tiote, dawaj, nie daj. Oho! Dobra, mamy Kabula. I Czech. Nice. Kurde, z wszystkie główki wygrywasz. Nie! Dlaczego tak?
Oj, Czech!
Ładnie Czech.
Czemu Worma nie masz jak kiedyś?
No właśnie tak nie podobał mi się. Zwłaszcza po jednym spotkaniu mi się tak nie spodobał, ale...
O, o.
Nie, nie, dlaczego? Dlaczego nie?
Widzę, że chcesz sobie zdobyć bramkę kolejki. Czy tam?
Znaczy w sumie to puchar. Nie wiem, czy w pucharze są, czy nie ma.
Nie ma, nie ma.
Właśnie, to nie będzie.
Mbiła fajnie się nim gra. Mbia, bo Mbiła.
No dobrze, dobrze, broń. No jak myślę, że trzech z lepszych, tańszych środkowych obrońców to są właśnie tych, których mam.
A Vermaelen? Vermaelen chyba lepszy.
Vermaelen, no nie wiem, chyba nawet nie grałem w Ultimate Team.
On ma fajne, nie wiem czemu on ma napisane, że ma 60 coś strzałów, a z nim zawsze jak z rzutu rożnego, jak z daleka jest, to
Z wolnego.
zawsze strzelam nim bramkę. I to taką fajną nawet.
Nie, mi się na przykład najlepiej strzela się wolne w Ultimate Team Pirlo. To jest naprawdę, nie wiem, tak z
A mi Hernandezem z Lazio.
3 na 4 wpadają. Takie bliskie wolne.
Hernandez z Lazio. Polecam, jeżeli będziesz robić Serie A skład na SPD. Skill gracz. Troszkę szkoda, że tylko 69 tempa, ale jak na SPD to nie jest aż tak źle.
Nie, nie tu.
Nie, nie tu.
<laughs> Okej, Remi, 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 Remi. Faul, nie, tak, może. Nie.
Dobra. Spokojnie, spokojnie.
Dobra, pomału na 4-2 chociaż. Chociaż żeby jakoś z honorem być.
Nie, nie. No przecież jest honorowa. Co byś chciał? Ile byś chciał?
Ale ja chcę mieć super honor.
Super, <laughs> super honor na dzielnicy.
Chcę mieć szacun na mieście.
Szacun na mieście. Nie. Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
<laughs> Come on! What the fuck was that? O!
Kabul!
Co to? <laughs> O, god damn. No, nie wierzę. Nie wierzę. Zemściło się na mnie wszystko. Fuck! So lucky, że tak powiem. Albo FIFA 13 można też to nazwać tak.
To jest FIFA cała.
Okej, Ramirez.
Ale nie ukrywamy, że przeważasz w całym meczu. Ja tylko w główkę.
No właśnie, cały czas w główkach. To nie jest fair. To jest nie fair. Okej, Benar.
O, Ben Arfa. Piękne, o. Piękne podanie tam. O.
Lol.
Trzeba próbować.
Nie no, Ramirez to zawsze lepiej strzela. Ten inform jest Binat chyba, czy coś takiego z BBVA i on ma 99 strzałów z daleka.
Znowu główka.
Monster. Nie! Nie!
Teraz Czech naprawił to, co zrobił wtedy.
No. Nie, faul za co? Come on! Come on! Balotelli. Nie. Nie.
Nie, nie z tej pozycji, wolałbym stamtąd, ale...
Petr Czech obronione, 8-10 i tu... <laughs> O Boże. O Boże. Nie. Nice.
No, fucking Czech!
Best player ever. Nie no, dobrze broni. Nie, znowu główka. Fuck! Znowu wygrałeś główkę. Dobra, kontra. Kontrujemy, panowie. Suarez, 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 Suarez. Bziom, bziom, bziom.
Ej, bo cię ugryzę, dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie. Okej. Nie. Nie. Strasznie mi się źle gra. Nie wiem dlaczego. Tak strasznie mi podają słabo. Nie mogę znaleźć pasów dobrych. Dodatkowy czas i znowu główka. Nie. Czech. Dobra.
Dobra, 4-2, jeżeli dobrze, bardzo dobry mecz, ja jestem zadowolony.
Okej, a Said jeszcze.
Pewnie bardziej.
No dobrze jest, ja awansuję, cieszę się z awansu.
Chociaż jeszcze może być 5-2 i chyba będzie.
Nie no, tak jak będziesz remis strzelał, to nie dziękuję. Dobra, kończymy, 4-2.
Dobra.
Awans mój, półfinał, czekam na, zobaczymy jacy przeciwnicy będą. No już teraz łatwo nie będzie. W ogóle nie było łatwo, no, ale zobaczymy.
Dobra, dzięki za mecz, nie? Naprawdę dobrze mi się grało. Nie sądziłem, że aż, że będzie... Myślałem, że będzie bardzo dużo ciężej, o.
No widzisz, łatwo się ze mną gra, potwierdzenie Radol. <laughs> Dobra.
Nie no, 4-2 to jest dobry wynik z tobą.
No ja się cieszę z 4-2. Dobra, dziękujemy wam za mecz, no zapraszamy na inne ćwierćfinały, no i do usłyszenia.
No, trzymajcie się.